Maria Magdalena stała przed grobem płacząc. A kiedy tak płakała, nachyliła się do grobu i ujrzała dwóch aniołów w bieli siedzących tam, gdzie leżało ciało Jezusa, jednego w miejscu głowy, drugiego w miejscu nóg. I rzekli do niej: Niewiasto, czemu płaczesz? Odpowiedziała im: Zabrano Pana mego i nie wiem, gdzie go położono. Gdy to powiedziała, odwróciła się i ujrzała stojącego Jezusa, ale nie wiedziała, że to Jezus. Rzekł do niej Jezus: Niewiasto, czemu płaczesz, kogo szukasz? Ona zaś, sądząc, że to jest ogrodnik, powiedziała do niego: Panie, jeśli to ty go przeniosłeś, powiedz mi, gdzie go położyłeś, a ja go zabiorę. Jezus rzekł do niej: Mario. A ona, obróciwszy się, powiedziała do niego po hebrajsku: Rabbuni, to znaczy mój nauczycielu. Dziś obchodzimy święto świętej Marii Magdaleny. Bardzo wiele osób bardzo lubi tę świętą, ponieważ to święta, którą Jezus uwolnił od złych duchów, a my często też nie możemy poradzić sobie ze swoim grzechem, a jednocześnie lubimy i bardzo chcemy kochać Jezusa. Maria Magdalena jest takim przykładem, przykładem nawrócenia, przykładem pięknego oddania życia Jezusowi, pięknej miłości do Jezusa. Czy my kochamy Jezusa? Czy my kochamy Boga? Może się modlimy, bo tak trzeba, bo tak żeśmy się przyzwyczaili. Może chodzimy do kościoła w niedzielę, żeby grzechu nie mieć. Może pościmy, ponieważ tak żeśmy się przyzwyczaili, tak trzeba, tak wszyscy robią, tak zawsze robili, tak mnie nauczyli. Czy kocham Jezusa i w czym wyraża się moja miłość do Jezusa? Zwróćmy uwagę, że miłość Marii Magdaleny to miłość szalona, to miłość nieracjonalna, to miłość absolutnie dziwna i niezrozumiała, bo Maria Magdalena idzie do grobu, chcąc namaścić pogrzebane ciało, ale wie, że tam jest kamień. Nie wie, kto jej odsunie ten kamień, ale ona idzie. Ona mówi do ogrodnika: powiedz, gdzie położyłeś ciało Jezusa, ja go wezmę. Jak ona może wziąć martwe ciało Jezusa? Ona nie myśli o tym, że to jest nierealne, nieracjonalne. Ona po prostu kocha. Ona kocha i ta miłość ją prowadzi. Ona jest szalona w tej miłości. Czy my umiemy zrobić coś szalonego z miłości? Czasem ludzie robią coś szalonego, bo są pijani. Czasem ludzie robią coś szalonego, bo są źli, bo są agresywni, bo mają nienawiść w sercu. A są też tacy, którzy robią coś szalonego, bo kochają. Jacyś zakochani młodzi ludzie potrafią zrobić coś szalonego, bo kochają.
Czy my umiemy zrobić coś szalonego, bo kochamy Jezusa? Czy my nie jesteśmy tacy poukładani, już tak poukładani, że nie jesteśmy w stanie nic szalonego zrobić? A przecież jeśli popatrzeć na różnych ludzi, którzy kochają Jezusa, oni też są szaleni w tym. Niedawno mnie pyta jakiś człowiek, który pierwszy raz w życiu z księdzem rozmawiał. Mówi, pyta mnie, jak ja żyję bez rodziny i za co żyję, i jak pracuję, co robię. I mówi, jesteś chyba z jakiegoś innego świata. Nie mógł zrozumieć, jak można tak żyć, a przy czym wydaje mi się, że ja tak normalnie jeszcze żyję. Są i ludzie, którzy bardziej poświęcają to życie Panu Bogu, ale popatrzeć na wszystkich zakonników, mnichów, jak żyją, całkowicie swoje życie poświęcają Jezusowi. A popatrzeć na pielgrzymów, którzy idą kilka tygodni do sanktuarium, cały dzień w drodze, zmęczeni, obolali, ale idą. Oni są szaleni. Czy my umiemy zrobić coś szalonego? Bo kochamy Jezusa, z miłości do Jezusa. Spróbujmy dziś zrobić coś szalonego z miłości do Jezusa, jakoś wyrazić tę miłość do Jezusa. Spróbujmy dzisiaj powiedzieć Panu Jezusowi: Jezu, ja Ciebie kocham, dlatego dzisiaj, i tu niech każdy z nas coś dopowie sobie, co dzisiaj zrobi, co dziś zrobimy z miłości do Jezusa. Powiedzmy mu, że Go bardzo kochamy i chcemy coś dzisiaj zrobić szczególnego z miłości do Jezusa. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie, z Panem Bogiem.